Cześć! Ostatnio na moim kanale pojawiło się pytanie, co się dzieje ze skrętem włosów na drugi dzień i czy to nie jest tak, że włosy zupełnie się prostują i całe to wydobywanie skrętu nie ma sensu. Otóż jest tak, że skręt się rozluźnia. Jak na to poradzić? Odpowiedź znajdziecie w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Włosy z niskim typem skrętu, czyli falowane, takie włosy jak moje, bardzo łatwo się rozluźniają po wydobyciu skrętu. Po kilku godzinach od wydobycia, a na drugi dzień praktycznie wyglądają zupełnie inaczej. Jest kilka sposobów, żeby sobie z tym radzić i utrzymać te włosy w ryzach, albo przynajmniej sprawić, żeby jeszcze raz się zakręciły bez ponownego ich mycia. Pierwszą rzeczą jest zabezpieczenie włosów na noc. Czym możemy zabezpieczyć włosy? Przede wszystkim bardzo fajnym sposobem jest używanie czepka jedwabnego satynowego. Ja mam taki czepek, to jest czepek z AliExpress, on jest poliestrowy, więc nie nadaje się do spania i raczej bym nie polecała w nim spać. Natomiast takie czepki jedwabne można też kupić na AliExpress, można je znaleźć. Można też znaleźć je u naszych polskich producentów i one przez to, że mają taką satynową, bardzo gładką strukturę, sprawiają, że włosy nie ocierają się tak mocno jak o poduszkę. Kiedy włosy się nie ocierają, skręt się tak mocno nie niszczy i włosy raczej delikatnie przesuwają się po takim śliskim materiale. Można też zainwestować w jedwabne poszewki, które dają taki sam efekt jak czepek jedwabny na włosach. Dlaczego? Ponieważ struktura jedwabiu jest bardzo gładka i nasze włosy nie będą się ocierać o poduszkę, tylko po niej delikatnie przesuwać. Są to jednak droższe sposoby na dbanie o skręt włosów w nocy. Co bym polecała dla każdego z nas? Odpowiednie spięcie włosów na noc w tak zwanego ananasa. Teraz Wam pokażę, jak ta fryzura wygląda. Dajecie sobie głowę na dół, zbieracie wszystkie swoje włosy na czubku głowy i przytrzymujecie je w tym miejscu. Teraz bardzo fajnie, jeśli macie spinkę, która jest w stanie Wam spiąć w tym miejscu włosy, ale może być też to gumka, którą robicie kucyk. Włosy spięte w ten sposób raczej nam nie przeszkadzają podczas spania. Możemy je przerzucić na drugą część poduszki. Jeśli śpicie na plecach, możecie je dać na bok. Jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ten skręt się wtedy zepsuje. Co jednak zrobić, jeśli takie związywanie włosów nam nic nie daje, jeśli mocno głową trzemy o poduszkę w nocy i rano nasze włosy wyglądają beznadziejnie? Wtedy pozostaje reanimacja włosów. Co to jest reanimacja? Jest to odnowienie naszego skrętu, czyli zadziałanie w taki sposób, aby włosy się jeszcze raz ładnie skręciły, bez konieczności ich mycia. Teraz na przebitkach pokażę Wam, jak taka reanimacja włosów wygląda w moim wykonaniu.
To są moje włosy na drugi dzień po myciu. Są trochę poszarpane po spaniu, nie wyglądają najlepiej, więc coś trzeba z nimi zrobić. Pierwsze co robię, to biorę atomizer, w którym jest czysta woda z kranu i tym atomizerem skrapiam włosy tak, aby były równomiernie pokryte wodą, wilgotne, ale nie całkiem mokre. Gdy czuję, że włosy są odpowiednio mokre, biorę swój ulubiony stylizator albo taki, którym lubię reanimować skręt, niewielką ilość na palec, tak jak widzicie tutaj na nagraniu. Następnie spryskuję ręce wodą i rozcieram ten stylizator w dłoniach. Taki stylizator wgniatam we włosy. Gdy czuję, że włosy są już odpowiednio ugniecione, zostawiam je do wyschnięcia albo podsuszam je suszarką z dyfuzorem. Tutaj widzicie już sucharki, które powstały mi po wyschnięciu włosów. Dlatego biorę na dłonie serum silikonowe, rozcieram je i będę odgniatać sucharki głową w dół. Jest to trochę cięższe niż po myciu, bo sucharki są bardziej suche, ciężej jest je rozgnieść, dlatego trzeba zrobić to bardzo dokładnie. Daję głowę na boki, żeby mieć pewność, że wszystko będzie dobrze rozgniecione. I tak prezentują się zreanimowane włosy, zreanimowany skręt. Zobaczcie sobie jeszcze tyłem. W ciągu dnia te włosy w pewien sposób dojdą do siebie i jeszcze lepiej się ułożą na głowie. Co jeszcze warto powiedzieć w tym temacie? Na pewno to, że jeśli jesteście po pierwszym, drugim albo trzecim wydobyciu skrętu, to ten skręt nie będzie się jeszcze tak dobrze trzymał. Tym bardziej jeśli macie włosy falowane. Mój skręt na początku trzymał się zaledwie kilka godzin, nawet nie utrzymywał się do drugiego dnia. Jeżeli też wydobywacie skręt tylko od czasu do czasu, wasze włosy nie mają możliwości nauczyć się tego skrętu, bo raz są traktowane jak proste, raz jak kręcone włosy. Dlatego ten skręt też będzie się bardziej rozluźniał. Jeżeli jednak zdecydujecie się wydobywać skręt za każdym razem i w ten sposób chcecie traktować swoje włosy, zapewniam Was, że po kilku miesiącach włosy zapamiętają ten skręt, zapamiętają ten kształt i nie będą się już tak szybko rozluźniać.
Obecnie ja reanimuję włosy na drugi dzień tylko wtedy, kiedy jakieś moje mycie mi nie wyszło, wiem, że dałam za mało stylizatora, albo jeśli naprawdę mocno tarłam głową o poduszkę i moje włosy się strasznie wygniotły. Zazwyczaj wystarczy mi odświeżenie moich włosów serum silikonowym i wyglądają całkiem nieźle. Natomiast ja już wydobywam skręt ponad rok, więc potrzebowałam trochę czasu, żeby moje włosy doszły do tego etapu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Jeżeli ten film był dla Was przydatny, dajcie kciuka do góry, subskrybujcie mój kanał i zapraszam też na mojego Instagrama, bo czasem tam wstawiam trochę inne treści niż tutaj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć! Włosy z niskim <clears throat>